Witam, witam, zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie tego typu łobabę. Dziękuję, że udostępniacie, bardzo się cieszę, tego typu. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Ja dopiero wróciłem z pracy tego typu. Gołąbki mamy, tego typu gołąbków mam w chuj, tego typu, bo wczoraj robiliśmy, tego typu. Teraz trzeba zagrzać tego typu łababę, tego typu. Jesteście zaskoczeni tego typu sprawę Wiganda Drawska, tego typu. Wow, ja jeszcze to wrzucę wam, co się zadziało tego typu, bo może nie wszyscy widzieli tego typu. Ja po tym filmie wrzucę wam ten film tego typu. Słuchajcie, powiem wam tak. Wiganda Drawska już był dawno polowany. Tego typu. Dwa razy była policja u niego, ale nie zawinęli. Trzeci raz tego typu zawinęli jego. Słuchajcie, powiem wam tak. Tak szczerze i otwarcie już jak rozmawiamy, tak szczerze i otwarcie, tego typu, on ma 4 zarzuty Wiganda Drawska. Tego typu. On myślał, Wiganda Drawska, że on, ale co powiedzieć, uniknie tego typu. Dzięki wam tego typu udało się upierdolić jego do końca życia. Czy on będzie w więzieniu, czy w wariatkowie, to okaże się, od tego są lekarze biegli tego typu. Na razie jest zatrzymany do sprawy tego typu w areszcie. Wiganda Drawska tego typu. Słuchajcie, powiem wam tak. Hejty hejtami można się bawić, ale on za bardzo to robił, tego typu. Robił szkody. Ja musiałem jeździć, załatwić swoje sprawy, wyjaśnić to wszystko. A kto mi odda mi pieniądze? Wiganda Drawska? Teraz to nie będzie miał żadnych pieniędzy tego typu. Słuchajcie. Teraz to nie będzie żadnych miał pieniędzy. Nie jest mi szkoda, że dziecko płakało. Może dziecko to zrozumie z czasem, że ojciec jest porąbany tego typu. Ja i tak to wam wrzucę jeszcze raz tego typu.
Właśnie. Ale słuchajcie. Doszedłem do swego, tego typu. Pamiętajcie o jednym, że jest zemsta słodka, tego typu. Wy, jako ludzie, też nam pomogliście w tej sprawie. Dziękuję bardzo. Ale słuchajcie, ja też musiałem tutaj robić interwencję tego typu. Nie znacie mnie tego typu. Mówię to poważnie, nie znacie nas tego typu. A się okaże, że on się wysypie, to wysypie film z humorkiem, boi się wody i reszta tego typu. I co będzie? Po ptokach już. Bo i tak są zniszczeni i tak mimo tego. Właśnie. Słuchajcie. Żarty żartami można sobie pohejtować tylko przez internet, a w realnym życiu się zostawia. Jak powiedziałem, jak mówię, to robię. Nie jak wy. Tego typu. Widzicie? I kto jest tu górą tego typu? Właśnie. Kto jest tu górą tego typu? Film z Morkiem, nie pucuj się, bo za ciebie też się wezmą. Jak wysypię się Wigan do Drawska, ciebie i boję się wody, to was też sprawdzam tego typu. To was boli, że postawiłem się wam, że idę do przodu tego typu. To wiesz, film z Morkiem. Nie gadaj pierdol na Discordzie tego, że pracowałeś 20 lat na budowie tego typu, bo naprawdę śmiem na sali. Ty na budowie? Ty byś nie wziął, kurde, postawy na łapę tego typu. Jeszcze nie mówić o klejach noszenia. Film z Morkiem, no to o czym ty kurwa gadasz? Powiedz mi. Ty 20 lat gdzieś pracowałeś? Na budowie, kurwa? Jak nie umiesz podstawowych rzeczy mi powiedzieć, jaki jest beton, żeby fundament był tego typu. Z czego się robi. To nie jest taki beton taki sobie. To musi być mocny beton.
Jaki sterowian musi być? O grubości? Też nie wiesz, film z humorkiem. To nie pierdol, bo naprawdę jesteś gównowarty tego typu. Ty się nie nadajesz tego typu film z humorkiem. I daj tą stówę tego typu. Nie odpuszczę ci film z humorkiem, pamiętaj. Ja ci nie odpuszczę tego typu. Ja wiem, dlaczego ty bronisz Wigenda Drawska, bo oboje mieliście plany przeróżne. I się boisz, że wyda cię. Wigenda Drawska cię wyda. Bo współpracowaliście ze sobą. I tego się kurwa boisz, człowieku. Film z morkiem. I boisz się wody. Trudno. Znowu ja wygram. 3-0 na starcie. Tego typu. Trzeba myśleć główką.
Dzień dobry.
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 A panów kto tu wpuścił?
Powiem tak.
Kto panów tu wpuścił, pytam się. Nakaz jest, proszę stąd wyjść natychmiast. Kto panów tu wpuścił, proszę stąd natychmiast wyjść. Kasia.
I wszystko w porządku, tak? Nic nie dzieje?
Kto panu tu pozwolił wejść? To jest teren prywatny, tam jest tabliczka. Jak pan się nazywa? Pan się pan przedstawił.
Sierżant sztabowy.
Kto pana tu wpuścił? Pytam się.
Nie było.
Pytam się, kto pana tu wpuścił i kto, jakim prawem weszliś to? Wynocha stąd. Raz, dwa, trzy.
Dzień dobry panu.
Raz, dwa, trzy. Powiedziałem, to jest prywatny teren.
Moje nazwisko to jest... Niech pan się uspokoi.
Nie, pan wyjdzie z mojego domu.
Niech pan się uspokoi.
Raz. Powiedziałem, wynocha.
Uspokoi. Proszę zabrać tą rękę.
Nie, pan wynocha stąd.
Proszę.
Kim pan jest?
Niech pan się uspokoi.
Nie, pan wynocha stąd, ludzie.
Niech pan zabierze.
Wynocha, ale mnie to nie interesuje.
Mieliśmy zgłoszenia. Bo cokolwiek niech pan się uspokoi.
Wynocha, bandyci, wynocha.
Niech pan się uspokoi.
Wynocha stąd. Wynocha. Jak pan się nazywa? Nie przedstawił się pan, jest nagrane.
No to niech pan sobie obejrzy, niech pan sobie obejrzy nagranie, dobrze?
Wynocha stąd.
Niech pan się uspokoi.
Wynocha stąd. Pani, to pan stąd wyjdzie, to jest teren prywatny, nakaz.
Niech pan zabierze tą rękę.
Nie, niech pan wyjdzie z mojego domu, pan jest u mnie w domu, rozumiesz?
Niech pan zabierze. No i co z tego?
Wynocha stąd.
Nie jesteśmy na ty, dobrze?
Wy jesteśmy, wynocha stąd.
Możemy panią na chwileczkę poprosić?
Kaśka, nigdzie nie idź, wynocha stąd. Kaśka, powiedz. Powiedz, że mają stąd wyjść.
Możemy panią na chwileczkę poprosić?
Wynocha stąd. Nie. Wynocha stąd. Nakaz.
Pani Katarzyna.
Nakaz. Nie, Kaśka, nakaz.
Nie musimy mieć nakazu. Niech pan się ten.
Nakaz.
Niech pan.
Nakaz.
No.
Nakaz, proszę dać nakaz.
Proszę.
Pan wtargnął mi tu do domu.
Dobrze, proszę lepiej sobie prawo dobrze poczytać, a nie ten, dobrze?
Wynocha stąd, to jest teren prywatny.
A niech pan się uspokoi, to co pan mówi.
Wynocha!
Bardzo poprosimy.
Tak wygląda przestępca.
Mhm.
Trzymaj, Kaśka, nagrywaj, nagrywaj. Nagrywaj.
Mały to się płakał.
Nagrywaj. Nagrywaj coś.
Jest pan aresztowany za znieważenie funkcjonariusza na służbie.
Kaśka, nagrywaj. Kaśka, nagrywaj. Przestępcy. Jesteście przez... Kaśka, nagrywaj, co robią. Weź siłę z nakazu. Weź siłę z nakazu.
No zostawcie go już!
Kaśka.
Nagrywaj.
No po co go spinacie?
Nagrywaj, Kasia.
Przecież nic nie zrobi.
Nagrywaj, wzywaj policję! Z drugiego. Proszę się proszę tak do tyłu.
Najbliższy.
Dobra, jest przód. Nakaz! Nakaz! Ty bandyto, pierdolony.
Co mam tak?
Kaszka, nagrywaj, jak mnie wyprowadzają, nagrywaj! Kaszka, nagrywaj! Kasia, nagrywaj!
Dobra.
Kasia! Kasia!
Dobra. Ina.
Ała, kurwa madzi! Ty przestępco! Porobiłaś... Dobrze, dobrze, zabezpieczony. Nakaz, boli mnie nadgarstek, ała, ma! Kaszka! Bierz auto i jedź od razu na komisariat. Ała, ała!